Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś poznamy najlepszych niemieckich skoczków dwudziestego pierwszego wieku. Z pewnością większość z Was kojarzy te nazwiska. Nie przedłużając zatem, zaczynajmy. Miejsce dziesiąte. Stefan Leyhe. Długo nie potrafił przebić się w Pucharze Świata i od momentu debiutu do jego pierwszych punktów upłynęło ponad cztery i pół roku. Kiedy już jednak ta sztuka mu się udawała, zawsze zdobywał minimum sto dwadzieścia punktów. W najlepszym sezonie dziewiętnaście dwadzieścia zwyciężył u siebie na Milenkopfschanze, a ponadto tamtej zimy jeszcze trzykrotnie stawał na podium. Sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden opuścił z powodu kontuzji, zaś minionej zimy skakał całkiem nieźle i zdobył trzysta trzydzieści trzy punkty, jednak nie był w stanie utrzymać formy do końca sezonu. Miejsce dziewiąte. Michael Neumayer. Neumayer, czyli bardzo solidny zawodnik, który jednak nigdy nie wygrał zawodów Pucharu Świata. Był to typowy skoczek stanowiący pewny punkt podczas zawodów drużynowych, ale mimo imponującej stabilności formy przez lata, Michael nigdy nie był skoczkiem walczącym o coś więcej niż miejsca pod koniec pierwszej dziesiątki generalki. Największym sukcesem Michaela Neumeyera jest trzecie miejsce w turnieju czterech skoczni w sezonie dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. Miejsce ósme. Andreas Wellinger. Wellinger to zawodnik, który od razu po pojawieniu się w zawodach najwyższej rangi zaczął osiągać bardzo dobre wyniki i już w piątym starcie stanął na podium. Jego kariera niesamowicie się rozwijała w latach dwanaście czternaście, jednak początkiem sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście doznał kontuzji, która wykluczyła go ze startów na większość sezonu. Na szczęście powrót był naprawdę udany i aż do sezonu osiemnaście dziewiętnaście mógł cieszyć się z sukcesów. Wellinger wywołał spore kontrowersje swoim wylotem do Australii, gdzie wiosną dwa tysiące dwudziestego roku doznał kontuzji i nie wrócił już do dawnej formy. Sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden kończąc na sto dwudziestym siódmym miejscu w klasyfikacji Pucharu F I S. Ostatni sezon rokował już jednak dużo lepiej i Andy zajął dwudzieste dziewiąte miejsce po zawodach w Planicy. W swoim dorobku ma dwa srebra z Lahti zdobyte indywidualnie oraz drużynowe złoto. Miejsce siódme. Michael Uhrmann. Wraz z Georgiem Szpetem był ostoją niemieckich skoków w trudnych czasach, gdy Niemcy mogli tylko pomarzyć o podium klasyfikacji Pucharu Narodów czy zawodów drużynowych. Od sezonu dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące aż do sezonu dwa tysiące dziesięć jedenaście był w stanie zawsze plasować się w czołowej trzydziestce generalki. W tym czasie wygrał dwa pucharowe konkursy, a sezony od sezonu dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć do sezonu dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem kończył w najlepszej dziesiątce. Uhrmann był także członkiem złotej niemieckiej drużyny Salt Lake City z konkursu drużynowego. Podobnie było także na Mistrzostwach Świata w Lahti w dwa tysiące pierwszym roku. Miejsce szóste. Sven Hannawald.
Najbardziej znany skoczek, który po wprowadzeniu limitów najniższej dopuszczalnej masy ciała nie był w stanie nawiązać do sukcesów z początku trzeciego milenium. Sven co prawda nigdy nie zdobył kryształowej kuli, a było to spowodowane świetną formą Adama Małysza, który był trudny do zatrzymania nawet dla takich legend jak Ahonen czy Hannawald. Udało mu się natomiast wygrać turniej czterech skoczni dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa oraz aż trzykrotnie Puchar Świata w lotach. Bardzo udane były dla niego również igrzyska w Salt Lake City, skąd przywiózł złoto i srebro. Miejsce piąte. Martin Schmitt. To kolejna z legend przełomu stulecia. Obecnie jest ekspertem Eurosportu podczas transmisji Pucharu Świata. Zanim jednak trafił do telewizji, zdobył dwie kryształowe kule pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Oprócz tego dwukrotnie był trzeci podczas niemiecko-austriackiego turnieju. Nie posiada jednak w swojej kolekcji żadnego indywidualnego medalu z igrzysk, a najbliżej tego był w Salt Lake City, gdzie rywalizację na skoczni K dziewięćdziesiąt ukończył na miejscu siódmym. Na pocieszenie zdobył jednak srebro podczas Mistrzostw Świata w lotach w dwa tysiące drugim roku w Harrachowie. Miejsce czwarte. Markus Eisenbichler. Dość niespodziewanie, bo na czwartym miejscu znajdujemy Markusa Eisenbichlera. Co ciekawe, Markus był niezbyt wyróżniającym się skoczkiem w wieku juniorskim i nigdy nie wziął udziału w Mistrzostwach Świata Juniorów. Jednak w przeciwieństwie do Andreasa Wanka czy Władimira Zografskiego osiągnął naprawdę wiele na Mistrzostwach Świata. Ma bowiem sześć złotych medali i jeden brąz. Co prawda, w dużej mierze jest to spowodowane świetną kadrą niemiecką w latach siedemnaście dwadzieścia jeden, stąd aż pięć złotych medali w drużynie zarówno z męskich drużynówek, jak i z konkursów drużyn mieszanych. Bichla ma w swoim dorobku także brąz z Planicy z Mistrzostw Świata w lotach. Sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden był najlepszym w jego karierze i przegrał w Pucharze Świata tylko z Halvorem Egnerem Granerudem. Eisenbichler to skoczek, który niemal na pewno będzie się liczył także w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i o ile pewnie kryształowej kuli nie zdobędzie, to podium jest jak najbardziej realne. Miejsce trzecie. Richard Freitag. Freitag poszedł w ślady swojego ojca, Holgera Freitaga, który skakał w latach osiemdziesiątych w barwach N R D. Na listach startowych żeńskich zawodów możemy także znaleźć siostrę Richarda, Zelinę Freitag. Największym osiągnięciem piątka jest drugie miejsce w klasyfikacji sezonu siedemnaście osiemnaście. Wtedy to w niemieckiej części T C S-u toczył zaciętą batalię z Kamilem Stochem, jednak na Bergisel zaliczył upadek, który nie pozwolił mu nie tylko liczyć się w walce o Złotego Orła, ale i skakać w Bischofshofen. Niemniej jednak ten sezon był rewelacyjny i poza upadkiem w Innsbrucku tylko dwa razy zabrakło Freitaga w czołowej dziesiątce.
Od sezonu dziewiętnaście dwadzieścia nie potrafił już nawiązywać do dawnych sukcesów i w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku postanowił zakończyć karierę, mając w dorobku osiem wygranych konkursów. Miejsce drugie. Karl Geiger. Geiger urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Oberstdorfie. Bardzo możliwe, że w przyszłości zdobędzie kryształową kulę, bowiem już dwa razy kończył sezon na drugim miejscu, a jest jednym z nielicznych skoczków potrafiących utrzymywać poziom przez całą zimę. W sezonach, gdy był drugi, miał ponad tysiąc pięćset punktów. Jednak przy tak napiętym terminarzu sezonu i tak wielu konkursach, jak ma to miejsce obecnie, oraz przy tych wbrew pozorom świetnych skoczkach, zapewne wcale nie gorszych od wielkich legend, okazało się to zbyt słabym wynikiem na wygraną. Geiger to zawodnik wszechstronny, potrafiący świetnie skakać na obiektach normalnych, dużych i mamucich. Mamy tu do czynienia ze skoczkiem, który jednak nie jest typem dominatora, a raczej bardzo solidnym sportowcem ścisłej czołówki, potrafiącym nierzadko wygrać. Miejsce pierwsze. Severin Freund. Zwycięzca Pucharu Świata w sezonie czternaście piętnaście, a także trzykrotny zdobywca podium w końcowej klasyfikacji. Jego złotym czasem były sezony od dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące jedenaście do sezonu piętnaście szesnaście. W ostatnich sezonach prezentował się znacznie słabiej i zapewne to skłoniło go do zawieszenia nart na kołku. W sumie w swojej bogatej karierze wygrał dwadzieścia dwa konkursy, z czego dziewięć w sezonie czternaście piętnaście. Znacznie mniej sukcesów odnosił w turnieju czterech skoczni, gdzie tylko raz, w sezonie piętnaście szesnaście, ukończył rywalizację na końcowym podium. Z pewnością ten skoczek pozostanie w pamięci kibiców, choćby ze względu na pasjonującą rywalizację z Peterem Prevcem, kiedy to de facto zremisowali w końcowej klasyfikacji i o kryształowej kuli zadecydowała większa liczba zwycięstw w sezonie. Freund był także niezłym lotnikiem i w dwa tysiące czternastym roku przywiózł z zaniedbanej już skoczni w Harrachowie złoto, a w Vikersund dwa lata wcześniej był tuż za podium. W tym odcinku to na tyle. Jeśli chcesz oglądać więcej takich odcinków, zostaw subskrypcję i kciuka. W komentarzu możecie zostawiać propozycje kolejnych krajów, które chcielibyście obejrzeć w następnych odcinkach. Na razie.